I want you to hear what John says about King Jesus, Yeshua, in the Gospel of John, chapter one, verse three.
Chciałbym, abyście posłuchali, co na temat Króla Jezusa pisze Jan w swojej Ewangelii, rozdział pierwszy, wers trzeci.
Hear the word of God, beloved. All things came into being through him, and apart from him, nothing came into being that has come into being.
Wszystko dzięki Niemu się stało i z tego, co istnieje, nie stało się bez Niego.
This is an amazing verse because what John is saying here is that Yeshua is the creator.
To, co pisze tu Jan, to stwierdzenie, że Jezus jest Stwórcą.
Now, this is really confusing because we have revealed in the Brit Hadashah, or the New Testament, the reality of the Father, who's greater than all, of Yeshua, who proceeds forth and comes forth from the Father, and then the Spirit that proceeds from both the Father and the Son.
To może być bardzo mylące, gdyż w Nowym Testamencie mamy objawionego Ojca, który jest ponad wszystko. I Jezusa, który przychodzi do Ojca.
We know that concerning the Father, all things are from him and through him and to him.
To tyczy się Ojca, to wszystko stało się przez Niego i poprzez Niego.
And yet the Father has created everything through his Word, and Yeshua is the Word.
Ojciec stworzył wszystko przez swoje Słowo, a Słowem jest Jezus.
John starts out in the same section of Scripture by saying, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh.
Bo Jan zaczyna swoją Ewangelię od tych słów, że na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo i Słowo stało się ciałem.
And then John goes on to say, and everything that's been created has come into creation through him, has come into being through him.
I dalej Jan pisze, że całe stworzenie stało się przez Niego, dzięki Niemu.
So we need to understand that when Yeshua was lifted up on the cross, what was being exalted was that the Creator himself clothed himself in humanity
Musimy zrozumieć, jak Jezus został przybity do krzyża, to co było samym Stwórcą, przyobloczonego w ludzkość z powodu miłości do tych, których stworzył,
because of his love for those that he created, and took our sin in his own body on the tree, and, and that we would have a pathway back to him that was broken back when Adam and Eve fell in the garden.
i wziął nasze grzechy na swoje ciało tam na krzyżu i to, co zrobił Adam z Ewą, zostało przełamane.
This message is the most important message in the world today.
Ta wiadomość jest najważniejszą wiadomością w obecnych czasach. Paweł pisze,
Paul said, I urge you, be reconciled to God.
by być pogodzonym z Bogiem.
You see, John just told us that everything that was created was created through the Word, and that Jesus is the Word.
Jan napisał, że wszystko, co zostało stworzone, zostało przez Słowo, a Jezus jest Słowem, bo Stwórca Wszechświata umarł za nas, byśmy mogli mieć relację z Nim.
That the creator of the universe died for you, that you could be in relationship with him. The only way for you and I to come into wholeness is to come into a relationship with the one that created us.
Jedyną drogą dla nas, by stać się świętymi, to wejść w relację z tym, który nas stworzył.
It makes no sense to think that we're gonna find meaning ultimately in our life in something outside of the one that created us.
Bo nie znajdziemy żadnego sensu w niczym innym poza tym, który nas stworzył.
Because the one that created us created us for a purpose.
Bo ten, który nas stworzył, uczynił to w pewnym celu, a cel to zrobił dla siebie.
And the purpose that he created us for was for himself. All things are from him, through him, and back to him.
Wszystko jest przez Niego, poprzez Niego i dla Niego. Zatem jeśli chcemy wejść w tą świętość, odwrócić od upadku, który zapoczątkował Adam i Ewa,
So if you and I want to enter into wholeness, if we want to return from the fall that resulted with Adam and Eve sinning in the garden, we need to return to Father God through King Jesus.
musimy powrócić do naszego Ojca w niebie przez Króla Jezusa.
And that means not just believing with him, in him with our minds, but it means we believe in him and then do by his grace what he said.
To nie oznacza, że mamy uwierzyć w Niego poprzez nasze myślenie, ale poprzez wykonanie tego, co On mówi.
Because biblical faith, beloved, involves not just agreement with truth, but it means doing what He commands us to do.
Ponieważ biblijna wiara to nie tylko zgodzenie się z prawdą, ale wykonanie tego, co On nakaże zrobić.
This is why Jesus said, if you love me, you'll obey me, and my Father and I will then disclose ourselves to you and make our home with you.
Dlatego Jezus mówił, że jeśli mnie kochacie, to zachowujecie to, co powiedziałem, a ja z Ojcem zamieszkamy w was.
Beloved, God created us for Himself.
Ukochani, Bóg stworzył nas dla siebie i nic poza Nim nie ma sensu.
We will not find ultimate meaning outside of Him. Let's get that straight.
Niech to będzie jasne i prowadźmy takie życie, które naprawdę prowadzi nas do światła.
And let's lead our lives in a way that we're walking down the straight and narrow path that truly leads to life.